Witam wszystkich. W tej lekcji języka arabskiego przedstawię Wam znak, który nie występuje podobnie jak hamza w języku arabskim, a ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o, o zagadnienia gramatyczne. Znak ten będzie nazywany, będzie przyjmował formę takiego, takiej podobnej literki A, jak w języku polskim, z dwoma kropeczkami u górze. E, będzie on występował tylko i wyłącznie w pozycji końcowej wyrazów, czyli na końcu wykonanych wyrazów. Może przyjmować taką wersję, jeżeli będziemy go łączyć z lewej, z prawej strony z jakąś tam literką, a może przyjmować wersję e, taką, czyli taką łezkę z dwoma kropkami. Znak ten jest bardzo podobny do poprzedniej litery języka arabskiego, którą przedstawiałem. Była to litera H. W pozycji końcowej wyglądała tak. W pozycji końcowej również wyglądała tak, jeżeli nie łączyła się z żadną z wcześniejszych liter. Przy tym, że tutaj mamy na górze, przy tej pozycji końcowej litery H, jeszcze dwie kropeczki, które wzięły się z litery zębowej. Pamiętamy literę zębową, literę ta, czyli litera zębowa plus dwie kropeczki ta. Więc ta litera, to znaczy ten znak w języku arabskim nazywamy ta marbuta. Ta marbuta. Ta marbuta, tak nazywamy ten znak. Występuje na końcu wyrazów. Będzie reprezentował nam zazwyczaj dźwięk A. Tylko że zazwyczaj w połączeniu. Często będzie się łączył z literą ja, zębową ja, czyli litera zębowa ja, zobaczmy tutaj, plus ta marbuta w połączeniu. Będzie to wyglądać tak, prawda? I będziemy to wtedy czytać jako ija, ija. Okay? Często będzie taka końcówka. Po co jest ten symbol? E, najczęściej używa się tego symbolu, aby wyrazić w języku arabskim rodzaj żeński, czyli aby przekształcić rzeczownik z rodzaju męskiego na rodzaj żeński. Napisałem wam tutaj kilka wyrazów, zarówno w rodzaju męskim, jak i w rodzaju żeńskim, zawierający na pozycji końcowej właśnie tamarbutę. Zobaczmy. Pierwszy wyraz, który tutaj chciałem wam przedstawić, to wyraz my, a, my, n, u, n. Mamnun. Mamnun w języku arabskim w rodzaju męskim oznacza grateful, grateful, czyli wyśmienity, wspaniały. Jeżeli będziemy opisywać tym przymiotnikiem kobietę, będzie on przyjmował taką wersję my, a, my, n, u, n i a. Mamnuna, mamnuna. Ta marbuta jest tutaj, w pozycji końcowej i ten przymiotnik już przyjął, w, przyjął tutaj wersję rodzaju, rodzaju żeńskiego. Kolejny wyraz h, a, m. Ham, ham, albo nawet hamma, hamma. Co oznacza ten wyraz?
Było w poprzednich lekcjach e, hamma ważny, ważny, więc ważny na przykład mężczyzna będzie w takiej wersji tutaj przymiotnik. Jeżeli będziemy opisywać tym przymiotnikiem kobietę, to będziemy mieć h, a plus alif plus mim, z, tutaj z podwojoną, e, podwojeniem, które się nazywa shadda, czyli h, a, my, my i ta marbuta w pozycji końcowej hamma, hamma. Ok, kolejny wyraz. S, a, l, i, s. Salis. Salis oznacza trzeci, bardzo podobny do liczebnika talata, więc trzeci na przykład samochód jako rodzaj męski będziemy mieć ten wyraz w takiej wersji. Jeżeli będziemy opisywać rodzaj żeński, to s, a, l, lam plus s plus ta marbuta salisa. Salisa jest salisa trzecia w takim przypadku. I znowu ta marbuta w pozycji końcowej. Kolejny wyraz. Często używa się tamarbuty, jeżeli chodzi o narodowości. Powiedzmy, że mamy osobę, <clears throat> mężczyznę, który pochodzi z Japonii, więc będzie to Japończyk i w języku arabskim I plus A plus B plus A, ja, ba, ny i pozycja końcowa litery ja, czyli daje nam dźwięk i. Jabani, Jabani, Jabani też kiedyś się pojawiło. Japończyk. Jak zatem powiemy Japonka? J plus alif plus B plus alif, jaba plus nun, jaba, ni, ja. Mówiłem, że ten schemat, czyli dźwięk ja plus ta marbuta, daje nam dźwięk albo sylabę ija, więc jabania, jabania, Japonka. I kolejna narodowość, alif plus hamza, hamza na górze, prawda? A plus lam z ukrytą spółgłoską mim, al, my plus alif, alma plus nun i pozycja końcowa litery ja, almani, almani. I tutaj rodzaj e, żeński, alif plus hamza a plus l plus mim alma, ny i pozycja końcowa tego właśnie dźwięku almania, almania, almania. I jeszcze tutaj jeden wyraz. Jeszcze jeden wyraz. E, mamy L, to jest, to jest rodzaj żeński, rodzaj męski, tutaj mamy rodzaj żeński, napisałem to tak, bo mi się nie zmieściło, czyli lam plus b plus nun plus alif, czyli daje nam to, o, powinno być tutaj jeszcze samogłoska u, czyli lub, n, a, lubna, n i i, lubnani, lubnani, czyli mieszkaniec Libii jako mężczyzna i znowu samogłoska u, lub, n plus a, lubna plus nun, n plus ten dźwięk, ta sylaba końcowa ija, lubnanija, lubnanija, czyli osoba mieszkająca w Libii, ale narodowości, ale w rodzaju żeńskiego, czyli kobieta. Jeszcze raz to wszystko zbierzmy. Czyli tak, ta marbuta wygląda podobnie jak pozycja końcowa litery H.
Przy tym, że przyjmuje dwie kropki z litery zębowej ta. Nazywamy to ta marbuta. Występuje na końcu zazwyczaj wyrazów i reprezentuje nam w języku arabskim e, rodzaj żeński. Zazwyczaj, nie zawsze. W połączeniu z literą ja będzie nam tutaj reprezentować taki, taką sylabę ija, ija w pozycji końcowej. Wyrazy, które zaprezentowałem wam tutaj w rodzaju męskim i żeńskim, to mamnun, mamnuna, czyli wspaniały, wspaniała. Ham, hamma, hamma, co oznacza ważny, ważna. Thalith, thalitha, czyli trzeci, trzecia. Jabani, jabanija, czyli Japończyk, Japonka. Almani, Almanija. Almani, narodowość no, jednego z krajów arabskim, powiedzmy Mar- Maroka, e, czyli Marokańczyk, Almanija, Marokanka i tutaj Lubnani, Libijczyk i Lubnanija, czyli Libijka. Okej. Shukran.